Cześć, z tej strony Buła i jeżeli chcesz rozpocząć przygodę z kręceniem, ale nie masz długopisu, który by się do tego nadawał, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Niestety nie dostałem zgody na nagrywanie w marketach, gdzie chciałem Wam pokazać, co możecie stamtąd wybrać i nadawałoby się do złożenia jakiegoś fajnego pena, dlatego przejdę od razu do rzeczy i zmodujemy coś z części, które już mam u siebie. Do penspinningu używa się zazwyczaj zmodyfikowanych długopisów, a nie takich zwykłych, którymi piszemy na co dzień. Jeżeli chcecie wejść w posiadanie takiego pena, możecie wybrać jedną z trzech opcji. Najprostsza droga to kupno gotowego pena z jedynego polskiego sklepu specjalnie dla penspinnerów. Link podam Wam w opisie. Możecie tam kupić gotowego pena, ale możecie też kupić części, z których możecie złożyć pena, jeżeli akurat pen nie jest dostępny. Ja kilka dni temu złożyłem zamówienie i dostałem tutaj swoje części, którymi za chwilę się zajmiemy. No i kiedy składamy już sobie moda samemu, no to możemy to zrobić albo z części, które są dostępne właśnie w tym sklepie, albo pójść rozejrzeć się do tradycyjnych sklepów papierniczych w pobliżu większych marketów bądź hipermarketów. Nawet w takich tradycyjnych sklepach na pewno znajdzie się wiele zwykłych pisaków i długopisów, których części mogą Wam posłużyć do stworzenia pierwszego moda. Okej, dosyć tego gadania, modujmy coś w końcu. Mam tutaj przygotowane jakieś podstawowe narzędzia, które będziemy mogli potrzebować, typu kombinerki, nożyczki, nożyk, linijka, taśma teflon i kilka części, które już miałem u siebie, które możemy też wykorzystać, ale najpierw rozpakuję paczkę. Ok, zamówiłem parę dwie Comssy, dwie Crayole SuperTips. Potrzebowałem gripów Anyboli czarnych, niestety już same gripy się skończyły, więc wziąłem z długopisami, które wykorzystam pewnie do pisania. Mam też jeszcze dwa gripy Anyboli w kolorach białych i różowy i dwa kapy od CT białe. Tutaj mam bardzo popularny wśród penspinnerów chyba obowiązkowy pisak SuperPirat w kolorach pomarańczowo-niebieskich. Są dostępne w Piotrze i Pawle, z tego co pamiętam. Po kilka złotych za sztukę, ale na Pens Factory też są, także spoko. Lady Killer w sumie to jest to samo. Tutaj mam jeszcze pilota G2 akurat różowego, aczkolwiek bardzo popularne są zwykłych papierniczych w kolorach czarnych, czerwonych i chyba jeszcze niebieski. Mam tutaj jeszcze dwa Unibale Signo, również dostępne w sklepie. Jeżeli chodzi o te długopisy, to interesuje mnie przede wszystkim metalowy tip. Ogólnie, jeżeli szukacie czegokolwiek w sklepach, to rozglądajcie się za właśnie metalowymi końcówkami przy długopisach. Plastikowe są praktycznie nieużyteczne, bo nie chodzi tutaj o względy estetyczne, ale o to, żeby dociążyć pena na końcówkach. Jeżeli jesteście już w markecie i widzicie nawet coś podobnego do SuperPirata, myślę, że też znajdzie to swoje zastosowanie i na początku coś wykminicie z takiego zwykłego pisaka. Jednak trzeba go troszkę przygotować, zanim będziemy go używać przy modowaniu. Może na początku złożymy jakąś prostą Comsę. Do tego będzie nam potrzebne oczywiście dwa kapy od Comsy i jedno body. Ja użyję białego, będzie ładnie wyglądać, myślę. Użyję białej Comsy jako body, ale pokażę Wam, jak ją dobrze przygotować na podstawie czarnej. Pierwszą rzecz, którą robimy, to wyjmujemy wkład i rysik z tego pisaka. Bardzo nam to pomoże w rozłożeniu masy, nie będzie nic fruwać, wkład się nie wyleje i jest to podstawowy krok, który robimy. I użyję do tego oczywiście kombinerek. Najpierw rysik.
I powoli wyjmę jeszcze backpluga. OK. I pozbywam się wkładu. OK. Zanim to jeszcze połączę, to delikatnie z obu stron obwinę końcówki taśmą teflon, ponieważ kapy siedziałyby dosyć luźno, a jeżeli zabezpieczymy to taśmą, nie będą po prostu nam spadać w trakcie kręcenia, ani podczas dropu czy czegokolwiek. Dlatego w ten sposób obwijam końcówkę. Jedną i drugą. Tutaj obwinę, zanim jeszcze docisnę to do końca. Taki mój mały sposób, żeby taśma lepiej się trzymała i żeby nie wystawała spod kapa. Więc najpierw obwijam, tutaj docisnę i teraz do końca. Zrobię to samo na białym body. Dobra, teraz założę kapy. No, kap siedzi sztywno. Kap siedzi sztywno, teraz z drugiej strony włożę drugi. Baza jest gotowa, więc teraz czas na jakieś tipy na końcu. Tipy Signo nie wejdą niestety do środka kapa Comssy, aczkolwiek można go przytrzymać, nakładając po prostu gripa. Albo Sailor, albo Anyball, to Wam polecam najbardziej do Comssy, chyba Anybola nawet bardziej. Utniecie to na odległość powiedzmy 5 pasków, za chwilę to zrobię i sam grip powinien przytrzymać tego tipa. Jednakże polecam Wam używać tipów HGG, które tutaj wejdą idealnie, a których akurat niestety nie mam pod ręką. Ewentualnie jakichś ciężkich tipów, tutaj mam kilka przypadkowych. To jest chyba lekki tip od Airfita. Myślę, że też się nada, chociaż bardzo dociąży pena, pen będzie bardzo ciężki. Mimo że wydaje się to duży, to jeżeli nałożymy gripa, doktor gripa też będzie fajnie się nadawał, to będzie bardzo mocno siedział razem z gripem przy kapie. Ja przygotowałem sobie jeszcze wcześniej bazę do Comssy i chyba na nią nałożę właśnie różowego gripa, którego mam. Mam nadzieję, że będzie dość kolorystycznie pasował. Do pocięcia tego gripa potrzebujemy coś do podkładu, abyśmy mogli okrążać podczas cięcia. Myślę, że body od Anybola będzie idealne, aczkolwiek zdejmę czarnego gripa, którego nie chcę na razie niszczyć. I założę tutaj tego różowego. Ok, do cięcia będę używał nożyka do tapet. Utnę go na dwa odcinki po 5 pasków. Ogólnie na początku fajnie jest mieć jakąś wizję. Ja robię to totalnie spontanicznie, więc pewnie kolorystycznie będzie to brzydko wyglądało, ale chodzi o funkcjonalność. Także utnę na 5 pasków od tej strony. Raz, dwa, trzy. I teraz powoli wzdłuż tego paska delikatnie robię nacięcie. Ok. I tak samo odetnę ten najgrubszy pasek na górze, żeby mieć dwie takie same części.
Ok. Im równiej utniecie, tym estetycznie będzie to wyglądać. W ten sposób mam dwie równe części gripów i nałożę je teraz na te kapy i włożę tipy. Ok, i z drugiej strony to samo. Myślę, że najlepszym rozwiązaniem będzie nałożenie tutaj Dr. Gripa i po dwa paski na przykład kolorystycznie Anybody. Tipy takie, jakie znajdziecie. Mogą to być Signo, może trochę coś cięższego. Mod, jak widzicie, nie wygląda może najfajniej, aczkolwiek macha się całkiem sympatycznie, do tego wystarczy, że zastąpicie je fajnymi kolorkami, które Wam się najbardziej podobają i myślę, że będzie można ćwiczyć. To jest jedna z opcji. Może weźmy teraz na warsztat kapy CTK. Co ciekawe, do kapów CTK tipy Signo pasują prawie że idealnie. Spróbuję je wkręcić. Delikatnie wkręciłem i włożyłem i powiem Wam, że siedzą dość sztywno. I takie kapy możemy założyć na przykład na body SuperTipsa. Oczywiście uprzednio je przygotowując. To jest dość skomplikowane, więc zanim do tego dojdę, to pokażę Wam, jak na szybko przygotować body SuperPirata, które jest najpopularniejsze. A robimy to w ten sposób, że zdejmujemy kapy. Następnie od razu odcinamy obie końcówki. Można najpierw tą. W tym miejscu, gdzie kończy się to niebieskie i zaczyna białe, delikatnie odcinamy. Trzeba użyć do tego trochę siły, ale robić to spokojnie. Tego się pozbywamy. O, i tutaj wychodzi wkład. Z drugiej strony też musimy to uciąć w tym miejscu. Takie body teoretycznie jest już gotowe do kręcenia, aczkolwiek polecam jeszcze wziąć zmywacz do paznokci i delikatnie zetrzeć cały ten napis z body. To jest właściwie taki lakier. Jeżeli body będzie wyczyszczone po prostu do takiego czysto białego koloru, będzie dużo lepsze w dotyku, dużo fajniej się będzie nim kręcić niż takim kolorowym. No i wizualnie też myślę, że będzie wyglądał dużo fajniej. Kapy CTK na body SuperPirata jest oczywiście trochę za luźne. Nawet gdybyśmy obwinęli te body taśmą, to myślę, że nie wyglądałoby to jakoś super, ale możemy na takie body nałożyć kapy od Reynoldsów i stworzyć właściwie waterfalla. Ok, ale wróćmy do body SuperTipsa, które właściwie opróżniałem już w jednym filmie, jak robiłem tutorial do Menowy Moda. Aczkolwiek zrobię to jeszcze raz, żebyście widzieli. Utnę je na wysokości około 8 cm na razie. Najwyżej potem troszkę skrócę, to nie ma znaczenia, lepiej mieć trochę dłuższe. I utnę je oczywiście 8 cm od tej strony, czyli przy przy miejscu, gdzie wychodzi rysik. To body jest dość miękkie, natomiast to jest bardzo sztywne i twarde, więc troszkę się namęczymy, zanim je przetniemy. Ok. Pamiętamy, że tu jest wkład, który też trzeba wyjąć. To nie będzie nam potrzebne. A do tego potrzebuję śrubokrętu i robimy coś takiego. Wow, body opróżnione. Backplug jest cały. Ok, potrzebuję jeszcze takie drugie, więc zrobię je. O, są więc dwa takie same odcinki i połączymy je tymi grubszymi stronami do siebie. Na pomoc przychodzi nam jeden też z popularniejszych penów, którego tutaj nie mam. Jest to Big Round Stick, dostępny chyba w bardzo wielu marketach po bardzo niskiej cenie. Wystarczy nam 6 cm albo nawet 5 cm jego odcinek, który włożymy z tej strony. Tutaj, jak się przyjrzycie, są takie paseczki, na których Big świetnie się zatrzymuje i dzięki temu połączone w ten sposób dwa body jest bardzo solidne. Do tak połączonego body, za pomocą Bika oczywiście, możemy właśnie nałożyć kapy CTK z jednej strony i z drugiej strony. I już praktycznie też mamy fajnego moda, nawet z tymi tipami, albo nawet bez tych tipów, będzie dość dobrze wyważony. Jednakże polecam chociażby nałożyć sobie po 1,5 cm gripa Dr. Gripa i też będzie mega fajny mod do kręcenia na początek. W tym modzie też jest fajne to, że możecie sobie dostosować długość moda do długości, jaką Wam najbardziej odpowiada. Polecam Wam wybierać takie długości penów, jaką macie długą dłoń. Mniej więcej tyle. Czyli jeżeli stąd dotąd macie 20 cm, no to mod 20-20,5 cm będzie idealny. Jeżeli mniej, no to mniej. Tak jak widzicie, ten mod byłby bardzo długi. Jednakże na początku nie polecam takich długich modów do kręcenia, bo troszeczkę to nie do końca fajnie wygląda na początku. Lepiej uczyć się na czymś bardziej standardowym, typu właśnie Comssa, Waterfall, którykolwiek z takich penów, które są bardzo popularne, na pewno nada się na początek. Nie ma jakiegoś jednego pena, który wyjątkowo na początek się nadaje, a później okazuje się, że jednak jest beznadziejny. Nie do końca mod ma znaczenie przy nauce, a jednak wasze samozaparcie, umiejętności, czy po prostu kwestia treningu. Ok, więc jeszcze przypomnę, jeżeli idziecie do sklepu, to rozglądacie się za metalowymi końcówkami, a jeżeli takich nawet nie macie, to możecie bez problemu użyć nakrętek od śrubek o średnicy 0,6 albo 0,8 cm. Po dwie takie nakrętki pod gripami też sprawdzą się jako dociążenie pena i nawet dość estetycznie wyglądają. Takie śrubki albo taśmy teflon znajdziecie w większości sklepów instalacyjnych bądź budowniczych, takich większych marketów, albo nawet możecie znaleźć je w garażu waszego dziadka, tylko powiedzcie mu wcześniej, że zabraliście parę części. Ogólnie rzecz biorąc, samo modowanie jest już osobną jakby dziedziną, która powstała dzięki temu, że jest pen spinning. I jest to ogromne pole do popisu, do wykazania się, do pokazania, jak bardzo macie bujną wyobraźnię możecie po prostu stworzyć wszystko. Wystarczy, że poeksperymentujecie trochę na waszym biurku, poucinacie parę części, pobawicie się gripami. Myślę, że bardzo fajny sposób na zabawę i na sprawdzenie tego, co najbardziej Wam właśnie odpowiada do kręcenia. Także polecam też eksperymentować, kupować różne części, sprawdzać, co do czego pasuje. Może odkryjecie coś fajnego, nowego, stworzycie jakiegoś mega fajnego moda, takim jaki na przykład był Buster Cyl, czy teraz Menowa mod, który jest bardzo popularny. No więc prawie złożyliśmy kilka modów, które na początek są bardzo fajne. Myślę, że każdy powinien obrać taką drogę, poeksperymentować troszkę, pobawić się tymi częściami i stworzyć coś własnego. I nie pozostaje Wam w sumie nic innego, jak wziąć się do kręcenia i nauki kolejnych trików. Ja bawiłem się przy tym naprawdę fajnie, więc dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia następnym razem. Cześć!